Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Szybki konkurs, szybkie rozstrzygnięcie i kariera stoi otworem. Kariera trenera osiedlowego. Szkolny Związek Sportowy z Wrocławia rozpoczyna nabór. Wszystkie osoby, które od 25 marca do 31 grudnia chciałyby podjąć pracę w tym charakterze, powinny się zgłaszać do Bogusława Zawiszy. Wszystkie informacje znajdują się na stronie wrocławskiszs.pl. Oferta skierowana jest do studentów, absolwentów Akademii Wychowania Fizycznego i innych uczelni, które prowadzą edukację pedagogiczną i najlepiej połączoną ze sportem. Kandydaci powinni być pełnoletni, posiadać wiedzę na temat organizacji zajęć sportowych. Atutem będzie też doświadczenie w pracy zarówno z dziećmi, jak i młodzieżą. Uprawnienia instruktorskie i trenerskie też będą mocnym punktem przemawiającym za danym kandydatem. Rekrutacja będzie prowadzona do 1 marca. Do tego dnia trzeba składać dokumenty, czyli podanie o pracę, CV i odpisy potwierdzające posiadanie danych uprawnień. Ważnym dokumentem będzie też napisanie projektu wizji pracy w roli trenera, w tym propozycji boiska, gdzie młodzi mieliby trenować. Dokumenty można składać osobiście, mailem lub pocztą. Wybrane osoby zostaną zaproszone na rozmowę kwalifikacyjną. Najlepsi dostaną pracę w roli trenerów.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.